To może brzmieć jak prowokacja, ale powiem to wprost. Nadciśnienie po 70. roku życia nie musi być twoim codziennym towarzyszem. Wbrew powszechnemu przekonaniu, wysokie ciśnienie nie jest naturalną konsekwencją starzenia się. To nie jest wyrok, który zapada wraz z kolejną świeczką na torcie. To raczej sygnał, sygnał, że twoje ciało, mimo wieku, wciąż domaga się troski, uwagi i zmiany. Wielu z nas przyjęło, że po 70 trzeba się już pogodzić z lekami, dolegliwościami, a przede wszystkim z utratą kontroli nad własnym zdrowiem. Ale dziś medycyna mówi coś innego. Dziś wiemy, że organizm ludzki, nawet w zaawansowanym wieku, posiada zdolność do regeneracji, adaptacji i uzdrawiania, jeśli tylko damy mu ku temu szansę. Zanim przejdziemy dalej, pozwól mi, że opowiem Ci historię pani Janiny. Ma 78 lat. Przez ponad 15 lat zmagała się z nadciśnieniem. Jej dzień zaczynał się i kończył na tabletkach. Czuła się zmęczona, rozdrażniona i bez sił, jakby z każdym miesiącem traciła kontakt ze swoim dawnym ja. Mówiła, myślałam, że to już tak musi być, że to po prostu starość. Ale pewnego dnia usłyszała coś, co ją zatrzymało. Jej wnuczka, studentka dietetyki, powiedziała: babciu, a może to nie tylko wiek? Może to styl życia, który twoje ciało już nie toleruje. To zdanie stało się początkiem drogi. Dziś pani Janina nadal ma 78 lat, ale chodzi na spacery szybciej niż jej sąsiadka po 50. Jej ciśnienie ustabilizowało się, a lekarz po raz pierwszy od lat zmniejszył dawkę leków. Jak to możliwe? Zmieniła kilka prostych rzeczy. I przede wszystkim zaczęła wierzyć, że to jeszcze nie koniec. Dlatego dziś chcę się z tobą podzielić wiedzą, ale też nadzieją. Bo wiem, że masz w sobie siłę, której może po prostu dawno nie czułeś. Zacznijmy od czegoś bardzo prostego, co możesz zrobić już teraz, w tym momencie. Proszę, usiądź wygodnie. Połóż jedną dłoń na brzuchu, drugą na klatce piersiowej. Zamknij oczy. Weź powolny, głęboki wdech nosem i zwróć uwagę, która dłoń się unosi. Jeśli tylko ta na klatce piersiowej, to twój oddech jest płytki. A to oznacza, że twoje ciało może być w stanie przewlekłego napięcia, gotowości do walki lub ucieczki. Stres, choć niewidoczny, działa jak cichy sabotażysta. Podnosi ciśnienie krwi, zaburza rytm serca, osłabia układ nerwowy. Ale dobra wiadomość jest taka, że oddechu możesz się nauczyć na nowo.
I już sam ten prosty gest, świadomy, głęboki wdech przeponą, to pierwszy krok do odzyskania równowagi. Właśnie taką drogę przeszedł pan Marian, lat 81. Przez lata żył w nieustannym napięciu. Po śmierci żony nie spał dobrze, nie jadł regularnie, unikał kontaktów z ludźmi. Ciśnienie miał stale powyżej 160 na 100, mimo 3 leków dziennie. Gdy jego syn zabrał go na zajęcia oddechowe dla seniorów, pan Marian z początku był sceptyczny. To jakieś bzdury, mówił. Ale po kilku tygodniach zauważył coś dziwnego. Spał lepiej. Rano budził się spokojniejszy, a jego domowy ciśnieniomierz pierwszy raz od lat pokazał wynik poniżej 140. Czy to cud? Nie, to biologia. Tlen działa jak naturalny lek, ale trzeba go dostarczyć w sposób świadomy. W następnych częściach opowiem Ci o diecie, która nie tylko obniża ciśnienie, ale też wspiera mózg i serce. Poruszymy temat ruchu, nie forsownych ćwiczeń, ale codziennej aktywności, która sprawia, że krew krąży lżej. Opowiem Ci o magnezie, którego niedobory są jedną z najczęstszych, a rzadko diagnozowanych przyczyn nadciśnienia. Przedstawię Ci prosty rytuał wieczorny, który pozwala ukoić układ nerwowy. Ale najważniejsze, pomogę Ci zaufać swojemu ciału, bo ono nie jest Twoim wrogiem, ono próbuje przetrwać, a gdy dasz mu odpowiednie warunki, zacznie się regenerować. To nie są puste słowa, to wiedza, którą potwierdzają badania, ale też doświadczenie tysięcy seniorów, którzy postanowili, że jeszcze chcą żyć pełnią życia. Być może czujesz teraz sceptyzm i to zrozumiałe, bo zbyt długo wmawiano nam, że po 70 już nic się nie da zrobić. Ale pozwól, że zostawię cię dziś z jedną myślą. Organizm po 70 to niezużyty mechanizm. To mądre ciało, które przetrwało już wiele i wciąż potrafi więcej niż myślisz. Pytanie brzmi nie czy warto, ale czy jesteś gotowy zrobić pierwszy krok? A jeśli tak, napisz w komentarzu: zaczynam. Bo kiedy się podzielisz swoim postanowieniem, dasz też przykład innym. A każda zmiana zaczyna się od decyzji. Nie przegap kolejnych części tego cyklu, bo w nich pokażę Ci, jak dokładnie wygląda ta droga do niższego ciśnienia i lepszego samopoczucia. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij subskrybuj i bądź częścią tej społeczności, która wierzy, że starość może być pięknym, silnym etapem życia. Naprawdę warto. Wiemy już, że oddech to pierwszy klucz, który pozwala uspokoić ciało i dać mu sygnał: jesteś bezpieczny. Ale teraz czas przejść do tego, co każdego dnia trafia na nasz talerz, bo to, co jesz po 70. roku życia, ma bezpośredni wpływ na twoje ciśnienie krwi.
I tutaj chcę rozwiać kolejny mit. Nie musisz przejść na dietę pełną wyrzeczeń i niesmacznych potraw. Nie chodzi o głodówkę, ale o świadomość. Zbyt wielu seniorów odżywia się według schematów sprzed 30-40 lat. Chleb z masłem, wędlina, ziemniaki, kawa z cukrem, bo tak się kiedyś jadało. Ale organizm po 70 nie jest już taki sam. Jego potrzeby się zmieniają. I jeśli ich nie uwzględnimy, zaczyna się bunt, nadciśnienie, opuchlizna, zawroty głowy, a nawet nagłe osłabienia. Pozwól, że opowiem Ci o pani Zofii, która ma dziś 74 lata. Przez większość życia była przekonana, że jedzenie to po prostu kwestia tradycji. Zupa z kostki, sól, smażone kotlety – klasyka. Kiedy usłyszała od swojego lekarza, że musi przejść na dietę DASH, była przerażona. To nie dla mnie, ja tak nie potrafię, powiedziała. Ale jej wnuk, kucharz z pasji, pokazał jej coś innego. Zaczął przywozić jej gotowe potrawy. Kaszę z pieczonymi warzywami, sałatki z pestkami dyni, zupę krem z buraka bez śmietany, ale z oliwą. I wiecie co? Po tygodniu pani Zofia powiedziała, to naprawdę smakuje. Po miesiącu jej ciśnienie spadło o 15 punktów, a po dwóch zaczęła sama gotować te potrawy, bo zrozumiała, że jedzenie może być nie tylko lekiem, ale też przyjemnością. Jeśli zastanawiasz się teraz, jak wygląda taki pierwszy krok, spróbuj prostego testu. Przez najbliższe 3 dni usuń z diety wszystkie produkty przetworzone, czyli te z długim składem, konserwantami i nazwami, których nie rozumiesz. Zamiast tego jedz to, co rośnie, kiełkuje, oddycha. Warzywa, owoce, pełne ziarna, orzechy, rośliny strączkowe. Nawet jeśli zrobisz to tylko przez 72 godziny, twoje ciało to poczuje. Może to będzie spokojniejszy sen, może mniej zawrotów głowy, może nawet lżejszy poranek. To jest sygnał, idziesz w dobrym kierunku. A teraz porozmawiajmy o ruchu. Nie, nie każę ci biegać ani podnosić ciężarów. Mówię o ruchu codziennego. Tym, który przywraca krążenie, dotlenia komórki, wzmacnia naczynia krwionośne i, co najważniejsze, daje ci poczucie sprawczości. Pan Jerzy, lat 82, był przez lata typowym kanapowcem. Oglądał telewizję, czytał gazetę, raz na tydzień szedł na zakupy. Ale kiedy jego przyjaciel trafił do szpitala z powodu zatoru, coś w nim pękło. Postanowił, że nie chce tak skończyć. Zaczął od spacerów wokół bloku, najpierw 5 minut, potem 10. Po miesiącu robił już 3 kilometry dziennie. Dziś mówi, nie wyobrażam sobie dnia bez spaceru. Jego ciśnienie stabilne, energia lepsza niż 10 lat temu.
I co najważniejsze, wróciło mu poczucie, że coś zależy od niego. Możesz teraz zrobić prosty test. Wstań i sprawdź, ile razy w ciągu jednej minuty możesz spokojnie usiąść i wstać z krzesła. Jeśli mniej niż 8-10 razy, twój układ krążenia potrzebuje więcej ruchu. Ale nie traktuj tego jak porażki, to jest informacja, wskaźnik, gdzie jesteś. A każdy krok, każdy spacer, każda prosta aktywność działa jak naturalna tabletka, tylko że bez skutków ubocznych. W kolejnej części porozmawiamy o tym, co dzieje się w twoim organizmie nocą i dlaczego sen bywa kluczem do obniżenia ciśnienia. Dowiesz się też, dlaczego kontakt z innymi ludźmi może być lekiem tak samo skutecznym jak farmaceutyki. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę cię poprosić, jeśli coś z tego, co dziś usłyszałeś, dało ci do myślenia, napisz w komentarzu, to ma sens. Nie tylko dla mnie, ale dla innych, którzy też szukają nadziei. Bo twoje słowa mogą być dla kogoś początkiem zmiany. Jeśli jeszcze nie kliknąłeś subskrybuj, zrób to teraz, bo tworzymy tutaj miejsce dla ludzi, którzy wierzą, że wiek to nie przeszkoda, ale etap, w którym można odkryć siłę, mądrość i nową jakość życia. A to tylko początek. Zostań ze mną. Skoro już wiemy, jak ogromne znaczenie ma oddech, odżywianie i codzienny ruch, czas zajrzeć w miejsce, które często bagatelizujemy, a które ma kolosalny wpływ na nasze zdrowie – sen. Tak, sen. Bo to nie tylko czas odpoczynku, ale aktywna faza regeneracji, podczas której twoje serce, naczynia krwionośne i układ hormonalny pracują nad tym, by przywrócić równowagę. I właśnie nocą twoje ciśnienie krwi powinno naturalnie spadać, pozwalając sercu odpocząć. Ale jeśli śpisz źle, z przerwami, płytko, zbyt krótko, to ten proces nie zachodzi. I rano budzisz się zmęczony, z tętniącym ciśnieniem, ciężką głową. Niestety z wiekiem problemy ze snem narastają, częstsze wybudzenia, potrzeba częstszego oddawania moczu, zmniejszona produkcja melatoniny. Ale to nie znaczy, że masz się z tym pogodzić. Poznaj historię pani Ireny, 78 lat, emerytowanej pielęgniarki. Od lat spała źle. Zasypiała przed telewizorem, budziła się o 2:00 w nocy i do rana nie mogła już zmrużyć oka. Rano kawa za kawą, żeby ruszyć dzień. Jej ciśnienie skaczące jak szalone. Dopiero gdy jej córka kupiła jej opaskę mierzącą sen, zobaczyła czarno na białym. Większość nocy spędzała w płytkim śnie, nie dochodząc do fazy głębokiej.
Zmieniły kilka rzeczy. Wieczorem cisza, zero telewizora, ciepła kąpiel z olejkiem lawendowym, a do tego wieczorny rytuał. Zapisywała 3 rzeczy, za które jest wdzięczna. Efekt? Po 2 tygodniach spała po 6 godzin bez przerwy. Jej lekarz nie dowierzał, ciśnienie się ustabilizowało, leki mogły zostać zmniejszone. A ty? Zrób test już dziś. Przed snem przez 3 dni unikaj ekranu co najmniej godzinę przed położeniem się do łóżka. W zamian posłuchaj spokojnej muzyki, poczytaj książkę albo po prostu posiedź w ciszy. Obserwuj, jak reaguje twoje ciało. Może łatwiej zaśniesz, może obudzisz się mniej zmęczony. To znak, że dajesz swojemu organizmowi przestrzeń do regeneracji. Ale nie sam sen leczy. Czasem największym lekarstwem jest drugi człowiek. Tak, dobrze słyszysz. Osamotnienie to cichy zabójca po 70. Badania pokazują, że brak kontaktu społecznego zwiększa ryzyko nadciśnienia, zawału, a nawet przyspiesza procesy demencji. A mimo to wielu seniorów izoluje się, bo nie chcą być ciężarem, nie chcą przeszkadzać, bo wszystko już za nimi. To nieprawda. Każda rozmowa, każdy spacer z sąsiadem, każda wspólna kawa to impuls dla serca, dla układu nerwowego, dla ducha. Pan Stefan, 80 lat, był wdowcem od 5 lat. Po śmierci żony zamknął się w sobie. Przestał wychodzić, mówił tylko po co. Jego ciśnienie zaczęło wariować, doszły bóle w klatce piersiowej. Ale wtedy jego wnuczka, studentka psychologii, zabrała go na zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Początkowo marudził, że to nie dla niego. Ale wrócił inny. Wrócił z błyskiem w oku. Poznał ludzi, zaczął się śmiać. I co ciekawe, jego ciśnienie się uspokoiło. Dlaczego? Bo śmiech, kontakt i poczucie przynależności to prawdziwa terapia. I nie kosztuje nic. Jeśli chcesz sprawdzić, czy samotność ci szkodzi, spróbuj przez najbliższy tydzień codziennie zadzwonić do jednej bliskiej osoby. Albo wyjść na ławkę i zamienić 2 słowa z sąsiadem. Obserwuj siebie. Może serce zabije spokojniej, może dzień zacznie się inaczej. To też jest lek. Na tym etapie pewnie widzisz już, że walka z nadciśnieniem po 70 roku życia to nie kwestia tylko tabletek. To podejście całościowe. Oddech, jedzenie, ruch, sen i więzi to 5 filarów, które możesz codziennie wzmacniać. I to nie wymaga rewolucji, wymaga decyzji. A najlepsza wiadomość jest taka, że ta decyzja może zapaść dzisiaj, teraz. W następnej części opowiem Ci o tym, jak działa stres na organizm starszej osoby. Jak nasze myśli, często te ciche, powtarzające się w kółko, potrafią windować ciśnienie tak samo jak sól na kolację. I jak je przechwycić, zanim staną się naszym wrogiem.
Ale zanim przejdziemy dalej, podziel się w komentarzu, która z dzisiejszych wskazówek przemówiła do ciebie najmocniej. Może to był sen, może opowieść o panu Stefanie, a może prosty test z ekranem. Napisz, dzięki temu inni też znajdą coś dla siebie. I pamiętaj, kliknij subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bo ta podróż trwa, a ty zasługujesz, by iść w niej z kimś, kto wierzy, że każdy wiek to czas na lepsze życie. Jeśli kiedykolwiek myślałeś, że twoje ciśnienie wzrasta znikąd, że po prostu taki wiek, to chcę dziś zaprosić cię do przyjrzenia się jednemu z najpotężniejszych, a zarazem najbardziej niedocenianych czynników – stresowi. Tak, temu wewnętrznemu napięciu, które gromadzi się powoli, często niezauważalnie i które z wiekiem staje się jak cichy sabotażysta zdrowia. Bo chociaż ciało się starzeje, to umysł nadal potrafi przeżywać zmartwienia tak intensywnie, jakby wszystko działo się właśnie teraz. I to właśnie ta nieustanna czujność, ten wewnętrzny monolog pełen co będzie jeśli, czy dam radę, czy to już koniec, sprawia, że nasze ciśnienie krwi nie spada, nawet gdy siedzimy spokojnie na kanapie. Pani Jadwiga, lat 74, była zawsze osobą energiczną, zorganizowaną, pełną życia. Ale po przejściu na emeryturę, gdy z dnia na dzień wszystko zwolniło, zaczęły się nocne rozmyślania. O tym, czy dzieci sobie radzą, czy wnuki będą szczęśliwe, czy pieniądze wystarczą. Z pozoru drobiazgi, ale jej organizm nie odróżniał myśli od zagrożenia. Zaciskała szczęki, bolał ją kark, a ciśnienie rosło. Leki pomagały, ale nie rozwiązywały źródło problemu. Dopiero gdy jej lekarz polecił technikę nazywaną skanowaniem ciała, coś się zmieniło. Jadwiga nauczyła się każdego wieczoru, przed snem, przez kilka minut skupiać uwagę kolejno na stopach, łydkach, brzuchu, ramionach, nie oceniając, tylko zauważając napięcie i odpuszczając. Ten prosty rytuał, dostępny dla każdego, bez sprzętu, bez aplikacji, dał jej coś bezcennego – spokój. I, co najważniejsze, obniżone ciśnienie bez zwiększania dawki leków. Jeśli chcesz sprawdzić, jak silny wpływ ma stres na twój organizm, zrób prosty test. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i przez 3 minuty skup się tylko na oddechu. Wdech przez nos, wydech przez usta. Nie zmieniaj oddechu, tylko obserwuj. Jeśli po minucie czujesz napięcie w karku, ramionach lub szczękach, to sygnał, że twoje ciało żyje w ciągłym stanie czuwania. A wtedy każde ciśnienie będzie jak alarm, którego nie da się wyłączyć samą tabletką.
Ale stres to nie tylko to, co wewnętrzne, to też bodźce z zewnątrz. Telewizja pełna złych wiadomości, internet z ciągłym natłokiem informacji, ciągłe sprawdzanie telefonu. Dlatego ważne jest, by stworzyć sobie coś, co nazywam higieną informacyjną. Wybieraj, co wpuszczasz do swojego świata. Rano zamiast wiadomości może krótka muzyka klasyczna, odgłosy natury albo po prostu cisza przy herbacie. Wieczorem zamiast ekranów kilka stron książki, rozmowa z bliską osobą, zapalona świeca, może zapach olejku sosnowego. Takie rytuały nie są fanaberią, one są ochroną, jak miękki płaszcz dla układu nerwowego. Pan Roman, 76 lat, emerytowany mechanik, przez lata zasypiał z włączonym telewizorem. Mówił, że potrzebuje tła. Ale co noc budził się spocony, z kołaczącym sercem. Gdy zaczął wprowadzać wieczorną rutynę, ciepła herbata z melisy, radio z muzyką relaksacyjną, lekkie rozciąganie, zmieniło się wszystko. Pierwszy raz od lat nie budzę się w panice, powiedział. A jego ciśnienie spadło o 10 punktów w ciągu miesiąca. W tym miejscu chcę Ci przypomnieć, Twoje ciało nadal potrafi się regulować, Twój układ nerwowy nadal potrafi wejść w stan ukojenia, ale trzeba mu dać szansę. A najważniejszym krokiem jest uważność. Zatrzymanie się, zauważenie napięcia i wybór innej reakcji. Czy widzisz już, jak bardzo nasze myśle, nasze emocje i nasze środowisko wpływają na coś tak fizycznego jak ciśnienie? To nie magia, to biologia. A dobra wiadomość jest taka, że ty masz wpływ. Nawet mając 75, 80 czy 90 lat, możesz nauczyć swój organizm nowego sposobu reagowania na świat. I wtedy nie tylko ciśnienie się uspokaja, uspokaja się serce i ty sam. W kolejnej części opowiem Ci o najważniejszym elemencie w całej tej układanki – poczuciu sensu. Bo żadne ciśnienie nie ustabilizuje się na dłużej, jeśli nie masz po co rano wstawać. I pokażę Ci, jak ludzie po 70 odnajdują nową misję, nawet wtedy, gdy wydawało się, że wszystko już za nimi. Ale zanim tam przejdziemy, zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl, co dziś Cię zaskoczyło? Może technika oddechu? Może historia pani Jadwigi? A może prosta myśl, że stres to coś, co można oswoić? Jeśli tak, napisz o tym w komentarzu. Twoje słowa mogą być tym, co zmieni życie innej osoby. I pamiętaj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, bo najlepsze dopiero przed nami. Mówiono ci może, że po 70 życie staje się tylko obserwacją, że już niewiele można zmienić, że teraz to czas na bierne przyjmowanie rzeczy takimi, jakie są.
Ale to właśnie w tym wieku masz największy skarb – doświadczenie. A wraz z nim przychodzi zdolność, której nie da się nauczyć szybko, głęboka świadomość tego, co naprawdę się liczy. I dziś chcę, byś spojrzał na swoje nadciśnienie nie jak na wyrok, lecz jak na sygnał. Sygnał, że organizm woła o zmianę i że ta zmiana jest możliwa, realna, skuteczna, nawet jeśli od lat mówi się inaczej. Najbardziej przełomowym elementem całego procesu leczenia i stabilizacji ciśnienia jest coś, co naukowcy coraz częściej określają jako wewnętrzny kompas, poczucie sensu. Może to brzmi filozoficznie, ale biologicznie rzecz ujmując, człowiek potrzebuje powodu, by wstać rano. Potrzebuje celu, który poruszy serce i umysł, który pobudzi układ hormonalny, wyciszy kortyzol, uruchomi serotoninę, a tym samym wpłynie na ciśnienie krwi. I nie mówię tu o wielkich projektach. Czasem wystarczy, że zaczniesz prowadzić pamiętnik wspomnień dla wnuków. Albo że zdecydujesz się uczyć sąsiadkę pieczenie chleba. Może to będzie opieka nad roślinami, nauka nowych słów w języku, który zawsze cię ciekawił, albo po prostu świadome wyjście codziennie na spacer, by dostrzec coś, czego wczoraj nie zauważyłeś. Pani Halina, 78 lat, przez długi czas żyła z poczuciem, że wszystko się już wydarzyło. Miała stabilne życie, dzieci, które rzadko dzwoniły, leki na ciśnienie i samotne wieczory. Ale pewnego dnia przeczytała artykuł o starszych osobach piszących listy do młodych ludzi jako część programu międzypokoleniowego. Zaczęła pisać. Początkowo nieśmiało, kilka słów o dzieciństwie, o wojnie, o pierwszej miłości. Listy trafiały do uczniów jednej z warszawskich szkół. Dzieci odpisywały. Pani Halina znów miała dla kogo wstawać rano. Po 3 miesiącach jej lekarz obniżył dawkę leków. Nie dlatego, że zadziałał cud, ale dlatego, że organizm przestał żyć w stanie rezygnacji. A rezygnacja to cichy zabójca zdrowia. Chcę teraz, byś przez chwilę zamknął oczy. Pomyśl, co mogłoby dać ci dziś poczucie sensu? Nie jutro, nie za tydzień, dziś. Może ktoś potrzebuje twojej rady. Może twoje ręce mogą stworzyć coś pięknego. Może twój głos może pocieszyć, a twoje spojrzenie dodać otuchy. Każdy z nas, nawet po 70., 80., 90. roku życia, nosi w sobie źródło, które może na nowo rozpalić ogień wewnętrznej siły.
I to właśnie ten ogień jest sekretem zdrowia. Nie tylko fizycznego, ale całościowego, głębokiego, trwałego. Jeśli chcesz dziś zrobić coś dla siebie, zrób ten prosty test. Napisz jedno zdanie zaczynające się od słów „dziś chcę” i dokończ je bez myślenia. Może, żeby ktoś się uśmiechnął dzięki mnie. Może, żeby usłyszeć ptaki nad ranem. Może, żeby poczuć spokój w sercu. Cokolwiek to będzie, zatrzymaj to zdanie i działaj z tą intencją. Tak powstaje nowy nawyk. Tak rodzi się uzdrowienie. Na koniec chcę powiedzieć Ci coś bardzo ważnego. Nadciśnienie to nie kara, to nie klątwa wieku. To informacja. Twoje ciało mówi: potrzebuję więcej spokoju, potrzebuję lepszego oddechu, potrzebuję Twojej obecności. I ty możesz odpowiedzieć. Nie musisz znać się na medycynie, nie musisz być specjalistą. Wystarczy, że zrobisz miejsce dla siebie w swoim planie dnia, w swojej kuchni, w swoim sercu. Bo tam, gdzie pojawia się świadomość, tam zaczyna się prawdziwa zmiana. I efekty tej zmiany mogą być naprawdę zaskakujące. Jeśli dotrwałeś do końca tej opowieści, jeśli choć jedno zdanie poruszyło w tobie strunę, której dawno nie słyszałeś, napisz to. Podziel się w komentarzu. Może to właśnie twój głos doda odwagę komuś, kto dziś myśli, że już nic nie można. I pamiętaj, subskrybując ten kanał, dołączasz do społeczności ludzi, którzy wierzą, że dobre życie nie kończy się z wiekiem. Ono właśnie wtedy może się zacząć. Bo starość to nie czas rezygnacji, to czas mądrości, siły i prawdziwej wolności. A ciśnienie niech będzie świadkiem tej przemiany, nie jej przeszkodą.